Pokażę tą stójkę, natomiast to nie jest jedyna rzecz, jaką możemy na tym rowerze robić. Możemy się przemieszczać w taki bardzo nietypowy sposób, więc możemy się obrócić i pojechać chwilkę do tyłu. Jeszcze raz pokażę.
Szanowni Państwo, dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego rok, myślę, że długo zapadnie w pamięci niejednego młodego mieszkańca naszej gminy. Dzisiaj otwarcie skateparku i pump tracku. Serdecznie Was zapraszamy. Wiele atrakcji, pokazy jazdy na rowerze, ale też i coś do zjedzenia. Dobra muzyka, dobra atmosfera. Zapraszamy.
Ok, mamy dziewięćdziesiąt centymetrów, dziewięćdziesiąt pięć poproszę.
A truskawki też? Nie. No dobrze. I łyżeczka, proszę bardzo.
Dobry.
Siemanko, my jesteśmy zespół Proxima. Mamy dzisiaj przyjemność zagrać dla was na otwarciu na skateparku, na tej oto wspaniałej ziemskiej scenie. W końcu mamy skatepark w Międzyrzeczu. Wiele lat wszyscy na niego czekaliśmy. Także mamy to, mamy koncert i jedziemy, już nie przedłużamy. Ej. A tak w ogóle, ze mną mój ziomek Paweł.
A po mojej prawej stronie Marewa. Pozdro.
E. Marty na relaksie to!
Martina relaksie to!
Proxima na relaksie to!
Proxima na relaksie to!